Lecimy.
Punkt pierwszy.
Ej, oświeciło mnie. <laughs> Czekaj, przesunę się.
To ważne.
Dobra, teraz o czym to?
Technicznych rzeczy.
Okej, dobra. Uwaga, start. Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód i
Tamara Krzemińska.
jesteśmy trenerkami. Chciałybyśmy dzisiaj Wam opowiedzieć o tym, jak nauczyć psa chodzenia na luźnej smyczy. Wiemy z doświadczenia, że nie jest to łatwy proces, nie jest to coś, co natychmiast nasz pies może pojąć na jednej lekcji. Dlatego będzie tutaj wiele punktów przez nas przedstawionych i wdrożenie większości z nich powinno przynieść oczekiwane rezultaty, czyli właśnie luźniejsze, fajniejsze spacery na smyczy. Potencjalnie dlaczego może być tak, że pies ciągnie na smyczy? Pierwszy powód, psiaki najchętniej poruszałyby się kłusem i nasz chód jest po prostu dla nich ciutę za wolny. Więc potrzeba tutaj też czasu i wielu treningów do tego, żeby faktycznie, nazwijmy to, przekonać psa, że faktycznie wolniej poruszać się można i trzeba. Druga rzecz może być też taka, że psiak już się nauczył, że ciągnięcie jest jedynym sposobem, żeby zaprowadzić nas do swojego ukochanego parku lub gdzieś tam na spacer, gdzie będzie mógł dopiero swobodnie sobie pobiegać czy pobiegać za piłką. Kolejny punkt jest taki, że jak już taki psiak ciągnie i czuje niefajny tutaj dyskomfort, czy to ciągnąc na obroży, czy na jakichś niefajnych, niemiłych dla niego szelkach, może wtedy uciekać od tego dyskomfortu i jeszcze bardziej wciągnięcie. Kolejny punkt, no spojrzę na kartkę. Kolejnym punktem może być też to, że do tej pory używaliśmy za krótkiej smyczy i powiem Wam, że to jest dość częsty obrazek. Widzę po prostu to, jak ludzie się męczą po prostu takiej metrowej smyczy i też to sprawia, że pies nie ma po prostu tej swobody, więc uczy się, że spacer to jest jedno wielkie napięcie. I ostatnim powodem na naszej liście to jest to, że psiak może się bać lub zbyt bardzo ekscytować światem, więc po prostu może bardziej uciekać, nie chcieć być też blisko właściciela lub po prostu gdzieś szybko dotrzeć lub od czegoś szybko uciec i wtedy też będzie jakby gdzieś tam to uciekanie, napinanie związane.
To teraz trochę technicznych rzeczy, które będą nam potrzebne do nauki nieciągnięcia na smyczy. Przede wszystkim smycz Tak, no 2 metry to by było fajnie, a 3 to już w ogóle cacy. Obroża, saszetka, bo musimy pracować nad, tak jak Magda wspomniała, nad emocjami i to nam bardzo pomoże. Jeżeli nie mamy, powiedzmy, super dużo czasu na naukę, bo jest rano i śpieszymy się do pracy, to zawsze możemy to ciągnięcie przełożyć na naszą korzyść. To znaczy, że chcę, żeby pies ciągnął. A kiedy chcę, żeby mój pies ciągnął? Kiedy ma szelki, bo wtedy możemy później chodzić na jakieś rowery i wtedy przydatne jest ciągnięcie. Więc mojemu psu ciągnięcie równa się szelki. Czyli jak mam szelki, to mam ciągnąć.
Często też pytacie o flexi. Generalnie flexi polecałabym u psów, które już potrafią chodzić na luźnej smyczy. Jeśli na przykład powiedzmy mamy psiaka, który gdzieś ma jakąś tam kontuzję i tak dalej i chcemy dać mu trochę więcej swobody, a pada deszcz i jakby gdzieś tam linka czy dłuższa smycz mogłaby nam się plątać, motać, moczyć i tak dalej. Wtedy faktycznie taka flexi jest ok. Natomiast jeżeli mamy młodego psiaka, czy psiaka, którego gdzieś tam chcemy przeuczyć, żeby chodził na luźnej smyczy, to flexi nie jest dobra, ponieważ ona generuje cały czas napięcie i psiak się nie uczy, że kryterium spacerowania z nami to jest właśnie luźna smycz.
Find me in the corner of
Że mamy dużego psa, silnego psa, a sami jesteśmy drobnej postury lub mamy jakieś tam powiedzmy kontuzję ramion i wtedy też takie wychodzenie na spacer może być wręcz niebezpieczne. W takich sytuacjach to, co polecam, to jest nauczenie psa chodzenia na kantarze, ale uwaga, warto, żeby ta nauka odbyła się w domu, co najmniej kilka, kilkanaście sesji, tak żeby psiak nie czuł, że jest, jakby to powiedzieć?
Nie jest to nic przyjemnego, to jest po prostu było wcześniej fajnie wprowadzone i pies rozumie, co to znaczy pociągnięcie za kantar, tak?
Tak, nie jest to coś, co jak na dzikiego konia próbujemy po prostu go tym jakoś tam ogarnąć, tylko faktycznie wie, jak na to zareagować, ponieważ zna to bardzo dobrze w domu. Nauka noszenia i w ogóle zachowywania się na kantarze jest taka sama jak w nauce noszenia kagańca. To Wam podlinkuję na dole.
Punkt pierwszy jest taki, że nie pozwalamy na ciągnięcie. Czyli nie, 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 koleżko, ciągnięciem nigdzie nie pójdziemy, żeby to nie wyglądało tak, że pies złapał zapach, a my niczym flaga powiewamy na tym smyczy za nim. Nie, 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 pójdziemy tylko na moich warunkach. Czyli co? Nie pozwalamy, zatrzymujemy się, luzujemy smycz i jak zluzujemy smycz, dopiero możemy pójść.
Tutaj punkt numer 2, który się bardzo fajnie łączy z tym, co powiedziała Tamara. Ćwiczymy rezygnację, czyli też już dobrze znane przez Was ćwiczenie, o którym trąbię na lewo i prawo. Idąc po prostu sobie zwykłym spacerkiem, odwołujemy psa od wszystkiego, ale też od niczego, nagradzając w podążaniu za sobą, czyli ja idę do tyłu, pies idzie przede mną, ja go sobie nagradzam, po czym zwalniam i tutaj często też bardzo lubię zmieniać kierunki, to od razu punkt numer 3, zmieniamy kierunki właśnie przez na przykład zawołanie psa. Niektórzy trenerzy mówią też o tym, żeby psa nie wołać i wtedy taki pies uczy się, że bardziej musi na nas uważać, ponieważ nagle możemy po prostu zmienić ten kierunek.
Teraz punkt numer 4. Nie nagradzamy psa za to, że ciągnie. Wiecie, jak to jest? Robimy sobie sami pod górkę, bo nasz pies ciągnie, my się zatrzymujemy, luzujemy smycz, idziemy trochę już fajnie, już ta smycz jest luźna i wtedy nagradzamy sobie psa. I co sobie robimy wtedy? Taki łańcuszek, który powoduje, że pies uczy się, że chwilę pociągnę, zatrzymam się, dostanę smaka. Nie, nie róbmy sobie pod górkę.
Czyli nagradzajmy wtedy, gdy faktycznie idzie przez kilka, kilkanaście sekund, później już minut, bo wiadomo, to sobie spokojnie wydłużamy, wtedy, kiedy idzie na luźnej smyczy, a nie kiedy właśnie pociągnął.
Zasada numer 5, czyli robimy sobie znów nieświadomie takie miejsce, gdzie zawsze chodzimy z psem i tam coś dzieje się ekscytującego. Na przykład rzucamy tam piłkę, albo tam się super zawsze bawimy, tam są super emocje, albo tam jest jego najlepszy psi funfel. I co się dzieje? Pies, zmierzając tą drogą do właśnie tego miejsca, zaczyna się ekscytować, zaczyna się nakręcać, on po prostu chce jak najszybciej tam być i wtedy ciągnie. Więc zasada jest prosta, nie róbmy sobie takich jednych miejsc, takich stałych, gdzie zawsze tam są super emocje. Bawmy się w różnych miejscach, ćwiczmy w różnych miejscach, naprzemiennie relaksując psa, bawiąc się i znów relaksując.
Punkt numer 6.
To jest odnośnie naszych oczekiwań, bo jako trener i behawiorysta często spotykam się z tym, że oczekujemy, że pies przez cały spacer będzie szedł przy naszej nodze. Tak nie jest. Pamiętajcie, że spacer jest dla psa, więc ważne jest to, żeby dać mu też przestrzeń na to, żeby sobie powąchał, żeby po prostu ten spacer obfitował w sporo takiego luzu. Dlatego też na przykład ta długa smycz, czy na przykład am-amy, czyli po prostu jedzenie na ziemi, czy właśnie to, co przed chwilą Tamara powiedziała, żeby mieć takie też miejsca, gdzie po prostu tego psiaka sobie spokojnie przegłaszczemy, wymasujemy, chwilę z nim posiedzimy, poleżymy i na przykład to powzmacniamy, żeby ten spacer nie był tylko takim po prostu źródłem zbyt dużej ekscytacji. Znaczy nie mieć takich oczekiwań, że pies po prostu przez cały czas będzie przy nas, tylko po prostu też pójść trochę za nim, oczywiście na tej luźnej smyczy, żeby faktycznie miał ten spacer też dla siebie.
Następna zasada, siódma.
Która? Siódma. Okej, siódma.
Następna zasada to stworzenie sobie takiej komendy, która pozwoli nam przyjemnie, bezpiecznie, w porządku w stosunku do nas i do psa przejść obok jakichś trudnych rzeczy typu pies, kot, gołąb, tam dowolne sobie wpiszcie. I taką komendą jest komenda równaj. Czyli pies jest przy nas, pies jest przy nodze, może nie są jakieś mocne kryteria jak na zawodach obedience, natomiast ten pies jest blisko nas, mamy go pod kontrolą, wydajemy mu smaki, kiedy jest przy nas, więc też jest przyjemnie, możemy go odgrodzić ciałem od danego bodźca, stworzyć mu takie bezpieczne miejsce, pozwoli nam, nie wiem, no po prostu ominąć ten bodziec.
Punkt ósmy to pracujcie, zanim emocje pójdą w górę, czyli wychodząc z psem na spacer, wiedząc, że na przykład wyjście jest trudne, bo już psy się wtedy podkręcają, to pracujcie, zanim te emocje eskalują, czyli już można gdzieś tam odesłać psa na miejsce, dać mu wtedy za to trochę nagród, tak żeby te nagrody też trochę go z tego wyciszyły. I dopiero gdzieś tam właśnie wyjść na zewnątrz, powiedzieć, żeby usiadł, ponagradzać go oczywiście za to, że sobie siedzi, czy już później idąc robić mu tak zwane hamowanie am-amami, czyli po prostu stopniowo przy sobie regularnie wyrzucać małego smaczka, mówiąc am-am. To będzie takim właśnie fajnym, taką kotwicą, takim hamulcem, żeby psiak po prostu sobie nie pędził tak mocno do przodu. Marcela, nie wychodź.
Mamy tu jeszcze z sobą taką małą trenerkę.
Tak.
Tamara, jaki tam dziewiąty?
Dziewiąta zasada jest tak zwane hasło hamujące, które mówi psu, że jak tak dalej będziesz szedł, to daleko nie ujdziesz, zatrzymamy się. Takim moim hasłem hamującym jest po prostu EE. Jest to dosyć naturalnie nam to wyszło. Mój pies wie, że jak mówię już EE, to znakiem tego, że za chwilę skończy się impreza, skończy się ciągnięcie i nie pójdzie do tego zapachu, który chciałby. Prowadziłam je bardzo prosto. Podkładałam sobie, kiedy już widziałam, że zamierza ciągnąć i wiem, że to będzie robił. Przed zatrzymaniem się po prostu mówiłam EE, a kiedy to nic nie dawało, a na początku na pewno nie dawało, pies ciągnął, zatrzymywałam się i pies nie mógł powąchać tego zapaszku, czy pójść gdzieś tam pomyszkować, gdzie chciałby. Bardzo nam to ułatwia życie, bo teraz młody psiak wie, że EE równa się daleko nie ujdziesz.
Ja mam takie hasło z kolei, które mówi psu dosłownie powoli. I też je w zasadzie wrzucałam w sytuacjach, kiedy naprawdę bardzo mi zależało, żeby psiak był taki właśnie wyhamowany, na przykład przy ulicy. Przechodząc przez ulicę mówiłam hasło powoli i szłam wtedy bardzo wolno, specjalnie po to właśnie, żeby jakby nauczył się, że powoli oznacza, że naprawdę zmieniamy prędkość marszu. I oczywiście to sobie wzmacniałam, czyli nagradzałam jedzonkiem psiaka. I od razu płynnie przejdę do ostatniego punktu. Nie wrzucajcie psów w zbyt trudne sytuacje, szczególnie właśnie gdy są na smyczy, bo nie mają wtedy możliwości odejścia z tej sytuacji, tudzież naturalnego dla psa ominięcia czegoś łukiem. I bardzo często to widzę, jak właśnie psy na takiej krótkiej, napiętej smyczy są wprowadzane przez nieświadomych tego, że pies ma duży problem właścicieli właśnie w trudne sytuacje typu nadciągający z naprzeciwka pies albo tłum ludzi i psiak się uczy, że właśnie bycie na smyczy jest no, niebezpieczne, jest niefajne i też często właśnie nie chce być zapinany na smycz, ucieka od nas, ciągnie na smyczy, jakby to też bardzo dużo problemów daje.
No i mały bonus, jest takie ćwiczenie, które możemy bardziej dla siebie samych przetestować. Nakładamy do psiej miski jedzenia, kładziemy i to jest nasza meta. Określamy sobie około 10-12 metrów jako punkt startowy i właśnie z psiakiem do tej miski próbujemy podejść na luźnej smyczy. Jeśli smycz się napnie, zatrzymujemy się albo najlepiej cofamy się nawet na tą naszą wyznaczoną wcześniej pozycję start. Próbujemy dojść do miski na luźnej smyczy. Możemy jak najbardziej tutaj się posiłkować nagradzaniem psa, gdy utrzymuje tą luźną smycz, żeby za wszelką cenę pomóc mu też właśnie na smyczy być luźno. Tego Wam życzymy, wielu luźnych spacerów, szczególnie w tych czasach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!